Miałem też dar bilokacji, czyli zdolność pojawiania się w dwóch lub więcej miejscach jednocześnie. Pojawiałem się w miejscach, gdzie naprawdę byłem najbardziej potrzebny. Pewnego razu pojawiłem się w Urugwaju podczas śmierci księdza Damianiego, któremu udzieliłem ostatniego namaszczenia. W tym samym czasie byłem obecny w swoim klasztorze we Włoszech. Innym razem po mszy świętej w zakrystii podszedł do mnie mężczyzna, który upadł na kolana i płacząc mówił: Ojcze, dziękuję, że uratowałeś mi życie. Był to kapitan piechoty. W czasie wojny przebywał na froncie, wokół szalała bitwa. W pewnym momencie zobaczył, że kilkanaście metrów od niego stoi jakiś zakonnik. Dałem mu znak ręką i powiedziałem: niech pan kapitan jak najprędzej ucieka z miejsca, gdzie pan teraz jest, i stanie obok mnie. Kapitan natychmiast podbiegł do mnie i w tym momencie uderzył granat, dokładnie w to miejsce, w którym przez chwilę stał. Kiedy oficer odwrócił się, aby mi podziękować, mnie już nie było. Kapitan po wojnie przyjechał do San Giovanni Rotondo i wtedy rozpoznał, że tym tajemniczym zakonnikiem byłem ja. W opisie tego filmu zostawiłem modlitwę z moim wstawiennictwem.